Hej kochani, witam Was w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. A zaczynając, dzisiaj mamy och, też ciekawy tytuł, bo ja nagrywam to trochę tak ciągiem, wiecie, bardzo często nagrywam odcinki na przykład na miesiąc z góry. Mm, I tytuł brzmi, czy można zaczynać od zera? I pomysł na dzisiejszy odcinek wziął się z tytułu albumu Linkin Park From Zero oraz z komentarzy, które widziałam w internecie. Czy w ogóle taki zespół może zaczynać od zera, od nowa? Przecież hello, oni już byli na, wiecie, w internecie, w mediach i oni już mają karierę. I tak zaczęłam nad tym myśleć. Przeniosłam to trochę na nasze życie. Czy my możemy faktycznie zaczynać od zera? Bardzo często, wiecie, używamy gdzieś tego zwrotu, ale czy tak naprawdę zaczynamy od zera? No właśnie. Dzisiaj tak naprawdę to będzie odcinek raczej takie rozważania, trochę argumenty za i przeciw. Nie mam tu konkretnej konkluzji, nie mam tu konkretnych badań. Po prostu jest to jakieś takie, wiecie, moje spostrzeżenie, moje... E, to, co ja myślę. Pierwsze, co w ogóle mi przychodzi do głowy, to aspekt troszeczkę taki psychologiczny, bo wiecie, yy, przeszłość sprawia, że jesteśmy jacy jesteśmy i nas kształtuje. Wiecie, możemy pozmieniać różne schematy i wiecie, z tych na przykład niezdrowych jakichś relacji później tworzyć zdrowe relacje, na przykład ze względu na terapię i tak dalej. Ale wiecie co? Pomyślałam, a co by było, jeśli my rzeczywiście zaczynalibyśmy od zera pod aspektem psychologicznym. Zaczęlibyśmy kształtować całą swoją osobowość na nowo, bylibyśmy znowu, wiecie, takim płótnem. No ale pytanie, czy nagle w dorosłym życiu obudzić się jako czyste płótno? Czy to trochę nie byłoby ryzykowne obudzić się jako to czyste płótno, na przykład, wiecie, w dorosłym życiu? To jest moje pierwsze takie ten... Wiecie, od nowa byśmy musieli kształtować wszystko, całą naszą osobowość, temperament, dosłownie wszystko. No bo biorę też pod uwagę zaczynać od nowa, czyli w ogóle bez też jakichś czynników genetycznych, które mogą mieć tutaj znaczenie. No i to jest moje pierwsze. Po drugie, czy tak naprawdę zaczynając od nowa, my chcielibyśmy pozbyć się wszystkich wspomnień? Dosłownie, wiecie, wykreślić wszystko, co było kiedyś. Wiecie, mamy złe wydarzenia i bardzo często gdzieś tam w, w jakichś momentach przeważają te złe wydarzenia i my bardzo często mówimy, no ja teraz zaczynam od zera, ale tak naprawdę, skoro ty zaczynasz od zera, ale nie zapomnisz tego, co było kiedyś, no załóżmy, że dałoby się zapomnieć, ale Wiecie, powiedzieć, zaczynam od zera i naprawdę zapomnieć wszystko. Ale czy my chcielibyśmy rzeczywiście zapomnieć wszystko? No bo nawet jak są te złe chwile i są te takie niefajne rzeczy i no są te złe wydarzenia, to czy my tak naprawdę chcemy zaczynać całkiem od zera? Całkiem, wiecie, bez żadnych wspomnień? Chcielibyśmy zapomnieć o tym wszystkim w życiu, czyli nawet o tych najlepszych momentach, o tych, wiecie, wszystkich spotkaniach z przyjaciółmi, o jakichś koncertach, o spotkaniu naszego idola, no nie wiem, o najróżniejszych rzeczach, które po prostu nam sprawiły frajdę, które są takimi najlepszymi momentami w naszym życiu. Wydaje mi się osobiście, że ja bym nie chciała o tym zapomnieć. I wydaje mi się, że też nie chciałabym zapomnieć o tych, o tych złych chwilach, bo one też są ważne po części. Ale do tego przejdę zaraz. Po trzecie, my nie mamy gumki żadnej. My no, nie możemy wymazać nagle wszystkiego. To jest niemożliwe. Nie możemy zacząć całkiem od zera, więc to pojęcie zacząć od zera też nie możemy brać go dosłownie. Trochę bardziej metaforycznie. No i właśnie od tej strony tematu mm, teraz przechodzimy, czyli od całkiem drugiej strony, trochę takiej metaforycznej tego stwierdzenia. Czasami jest dobrze zamknąć coś za sobą i zacząć nowy rozdział w życiu. Odpuścić troszeczkę naszą przeszłość, odpuścić te negatywne wydarzenia i skupić się na dniu dzisiejszym, naszych marzeniach, naszych celach, naszych zdolnościach, cechach, a nie na przeszłości i na problemach. Więc to jest ważne, żeby tak, wiecie, metaforycznie zamknąć trochę to, co jest za nami i zacząć od, wiecie, od zera, ale też nie do końca, bo nie uważam, że to stwierdzenie jest takie konkretne, że dobrze jest właśnie zamknąć rozdział, zacząć nowy rozdział, ale nie do końca zacząć nowe życie. Wiecie, o co chodzi. I często też ludzie mówią, jak się na przykład przeprowadzają i mówią, że oni teraz zaczynają nowe życie. I wiecie co? Sama troszeczkę stosowałam to stwierdzenie, jak się wyprowadziłam do Torunia. Jednak ja zauważyłam po sobie, że ja całkiem nowego życia nie zaczęłam. Ja mam dalej to samo życie. Ja bardziej otworzyłam nowy rozdział. Otworzyłam troszeczkę sobie nowe możliwości, nowe pomysły, nowe cele, nowe marzenia, poznałam nowych ludzi, ale ja nie zaczęłam nowego życia. Nie zaczęłam całkiem nowego życia, bo hej, dalej mam swoje wartości, jakie miałam. Dalej mam też swoje jakieś cele, które kiedyś miałam. Dalej mam ludzi, których kocham i do których wracam, bo mam wspaniałą przyjaciółkę w moich rodzinnych stronach, mam swoją rodzinę i nie, nie usunęłam tego jakby, nie zaczęłam całkiem od nowa, nie, nie odrzuciłam ich. I Dalej mam wspomnienia. Te niefajne, ale też bardzo fajne i przyjemne. I tak jak mówię, nie zaczęłam nowego życia, zaczęłam raczej nowy rozdział, wiecie, troszeczkę to zmieniłam to życie, odświeżyłam, ale właśnie to jest nowy rozdział, a nie całkiem nowa historia, gdzie piszę od nowa siebie. Wiecie, o co chodzi. I z tymi przemyśleniami troszeczkę was zostawiam, bo nie wiem, co bym tu mogła dopowiedzieć, ale zobaczcie, to stwierdzenie jest stosunkowo metaforyczne i praktycznie no, nie możemy zacząć od nowa, nie możemy wymazać całkiem siebie i napisać siebie od nowa. Wiadomo, możemy zmienić jakieś tam rzeczy, zmienić się, zmienić nasze cechy jakieś, ale są takie rzeczy, których my w sobie nie zmienimy. Wiecie, temperament jest bardziej dziedziczny. Jest jeszcze trochę tego, więc wiecie, troszeczkę trzeba też spojrzeć na ten, na to, na ten sposób rozumowania, że nie do końca możemy się zrobić jako nową kartę. Wiecie, możemy zmienić coś, ale nigdy nie będziemy już nową kartą. I ja bym chyba nie chciała być nową kartą. Ja dużo bardziej <laughs> wolę być sobą, być taką tą zapisaną kartą, być kartą, która gdzieś swoje przeżyła i być kartą, która ma swoją historię, mieć tą nową histo- mieć tą swoją historię, a nie otwierać nową historię. Nie zaczynać życia od nowa. Nie chciałabym tego. Lubię swoje wspomnienia, chociaż są czasami też mało przyjemne wspomnienia, to naprawdę je lubię. I zostawiam was z tym wszystkim, co powiedziałam. Liczę, że w komentarzach napiszecie, co wy myślicie o tym zaczynaniu od zera, czy według was w ogóle takie sformułowanie powinno mieć miejsce. No i po części zachęcam też was do wysłuchania albumu From Zero Linkin Park, bo bardzo lubię ten album i w końcu dzięki temu albumowi powstał dzisiejszy odcinek. Także do zobaczenia już za tydzień w kolejnym odcinku podcastu Bez Barier. Cześć!